Dobra. A, kurwa, jeszcze kamerka. O, a ja od razu lepiej. Dobra. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, na moim oto kanale, z tej strony oczywiście Soyvlix, a dzisiaj będę se grać w Lethal Company, bo podobno jakiś update wszedł nowy. Jaki to oczywiście nie wiem i co tam się znajduje w tym całym update'cie, ale tego się dowiemy, moi drodzy widzowie, w tym odcinku, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. To się zesrałem tego gówna znowu. Boże Chryste. E, dobra, więc teraz tak, co na... A, no tak, oczywiście. Zanim jeszcze ten, to to trzeba usunąć to też. To... Trzeba tutaj tak jakoś, a nie. Ja może ten mikrofon tak dam, bo... No, bo tak to mnie za głośno słuchać zapewne. To dam tutaj. No i od razu lepiej, dobra. A tą safeckę to dam tutaj, żeby mi nie blokowało wejścia. No, i tak to ma... A no, właśnie. Um, Boże. Munes. No, na Experimentation sobie polecimy. Dobra. A. Okej. Właśnie. To jeszcze ten. Store. Chcę flashlighta kupić. Store. Pro flash. Light. Confirm i shovel. No i dobra. I teraz wystarczy tylko czekać. Hmm.
Two hours later.
Czemu tak w ogóle ja swoich nóg nie widzę? The fuck? Ręce widzę jak biegam, ale nóg jak chodzę to nie. I don't understand this. Dobra. Dołożę łopaty i ten. Lecimy do środka. Stamina. Ładuj się.
O! Boż! Gdzie to tu? Jezu Chryste. <laughs> Co to było, ty? Ja się tak zestrałem teraz w tym momencie. Co to jest dźwięk był w ogóle, ty? Jezu, moje serce. Ech. Dobra, butelki pięćdziesiąt cztery, to jeszcze tu, tutaj zostawię. Łe? Najgorzej jak ja tutaj zaraz tam wybiegnę i to mi z rogu wyskoczy na mordę, nie? O Jezu, to to... Dobra, to to git w takim razie. No masz. Chcesz? Nie chcesz? Okej. W takim razie to tutaj pozwolisz, że pójdę. sto siedemnaście, a my ile mieliśmy? sto trzydzieści chyba kwotę, nie? No, I guess so. O jest, co tam jest? No dobra, poświęcę się. Ue! Jestem. Jest tu coś? Nie, zajebiście. Dobra. Ue! Ja... Co? Boże. Dobra, jest tu coś jeszcze? W tym pokoju zazwyczaj nic nie ma. Będzie coś? Nie. Okej. Ajaj, tutaj się mrocznie zrobiło. Nie będę kłamał. Tu coś jest? O, tutaj to te serwery są całe. Ty, ty to dalej idzie, co jest? Okej. O, kluczyk. No, gdzie ten klucz? A tam. Nie tu. Łe? Dobra, tu już chyba nic nie ma. Ja z tej latarki nie będę aż tak korzystał, bo mam już ten na połowę baterię. Jest tu coś? Tu w tej szafce? Nic? Serio? A gówno prawda, że nic. Ile to kosztuje? Czy... Dobra, biorę. O, kolejne, dobra. To w takim razie teraz tak. Kluczyk. Biorę to. Tu coś jest? Steering wheel.
Dobra, i chyba się możemy już wracać nawet, nie? No, why not? O, shit, coś wyszło. Ja zapomniałem, skąd ja przyszedłem. Wyjście. Wyjście. O Jezu, dobra, hej. Nie ruszę się. Ja myślałem, że to coś innego, nie? A to to gówno kolejne wyszło. Jezu, ten god. Dobra, to ile mamy tego? To siedemnaście. A razem? Ile? Dwie. Nawet git. Dobra. To może już sobie pójdę. No bo jest już czwarta. Pieski chyba o ósmej wychodzą, nie? Czyli dobrze pamiętam. Właśnie, ciekawi mnie też ten Old Bird, nie? Bo ja go chyba jeden raz spotkałem. Jego chyba jeden raz spotkałem. Jeśli chodzi o moje całe doświadczenie w Lethal Company. Co tu tak ryczy ciągle tu? Bo wiecie co? Ja, ja, ja se te butelki zaniosę. I, a, bo ja tu, mm, a tu jeszcze mam, dobra. Ja, ja se te butelki zaniosę do statku i pójdę jeszcze tam fire, Fire Exitem, bo tam jest jeszcze bodajże Fire Exit, nie? Dobra, czyli że mamy dwieście ileś tam już. Całkiem git jak na s- sam s- początek, I guess. Bym jeszcze poszedł po tamten klucz i tak dalej, nie? Ale tam... No, sądząc po godzinie, że zaraz ósma będzie, to... Już nawet raczej do Fire Exitu nie pójdę, wiecie co? Dobra, to myślę, że już można ten dzień zakończyć. Le lecimy sa. O, co to to czerwone gówno było?
Jakaś kropka czerwona. Duża w miarę. Dziwne. No dobra. E, to dawaj. To więc teraz tak. Tutaj jest left. Zajebiście. Eee, bonus. Dobra, to se pole... A czekajcie, da się to tak skrócić? O, dobra. To zajebiście. Teraz skrótów będę używał. Dobra. A, no tak, latarkę jeszcze muszę naładować. No. Co to było? O, ten ul. A ile on kosztuje? osiemdziesiąt... Nie. osiemdziesiąt. To nie w miarę aż tak dużo. No dużo, ale nie aż tak. Więc ja wolę nie ryzykować życia dla osiemdziesięciu tych. Nie wiem, jak to się tutaj w tej grze mówi. Pieniądze, czy... Cholera wie. O, węd. Zajebiście. Hej. Hej. O, prezencik. Kluczyk. Locked. No dobra. Okej. Zajebiście. Tu nic nie będzie. Gdzie ty jesteś? Cię nie widzę. O, wow. Nie widzę cię, ponieważ oczywiście nie mam... O, hej, latarki. Odpalaj. Jezu, no nie rób mi tak, człowieku. Zwariowałaś? O dobra, to ja ci tej flaszki nie zabieram, to ty sobie ją tutaj ten... Weź. Bo zapewne jeżeli ci w tą flaszkę zabiorę, to będziesz w miarę agresywny.
Teraz skąd ja przy... Tam, tam już byłem, czy nie byłem? Ja sam już nie wiem naprawdę. Hmm. O, coś tu się... O, la... o large axle. Dobra, to ta wielka śruba, czy jak to tam nie... Tu coś jeszcze jest. Locked, kurde, bym, pam... by tam... Bym tam se poszedł, ale nie mam klucza. Oczywiście musiałem go zmarnować na kurde głupie drzwi, które mi gówno dało oczywiście, ale... Never mind. Hej, chcesz? Okej, nie chcesz. Masz. Nie ma za co. Już wolę, żebyś mi to zabrał, niż mnie zaatakował, szczerze mówiąc. Coś jest? Tu nic nie ma, okej. Okay. Jestem ciekawy, co w tym prezencie będzie. Dobra, kolego. Ja mam złe przeczucie do tego szybkiego biegania, wiecie co? Ja mam bardzo złe przeczucie, że to może być nawet Coil Head. Więc ja bym się teraz udał tutaj do Fire Exitu. No, z pewnością. Kurde, mógłbym... W sumie to mógłbym też pójść teraz do statku naładować latarkę, ale e, tam po co? Po co? Nie. O. Jednak się opłaca Fire Exitami wchodzić. Apparatus tu jest. Dobra, widzowie, to chyba bierzemy, nie? Zabiorę tą flaszkę. I to. I idziemy po Apparatusa. No. Ty, bo to w sumie jest zajebisty ten. Jak na moje zajebisty ten. Nam się trafił. Ja może tego dość tak używajesz tu jeszcze coś? Nie, czyli że po Apparatusa pójdę zaraz jedynie. Dobra. W takim razie idziemy i się stąd wynosimy. Już na dobre chyba, nie? Zazwyczaj to teraz będzie... Albo dobra, ten kluczyk sobie jeszcze wezmę, why not? Tu nie wchodzimy, bo może tam być turret, a ja nie chcę zginąć teraz. Dobra, i się teraz udajemy do wyjścia.
Ale zajebisty ranik w sumie. No, całkiem spoko. Wezmę sobie to i aparatusa i sobie tam pójdziemy już. A po ten prezencik i po ten large axle to się najwidoczniej wrócę. No bo jest czwarta. To się wrócę. Why not w sumie. Dobra. Mogę tu? O. Okej. Oj, znowu te ryki są dziwne. Eee. A, no tak. Dobra, to sobie zaraz tą latarkę naładuję po prostu. No. Dobra. Latarka. Sprawdzamy, czy coś tu jest. Nie ma. To w takim razie sobie tam idę. Dobra. A no tak, tu jeszcze flaszka ta była. Okej. Mo- Chyba mogę tu już zaskoczyć, nie? Okej, mogę. Ja się teraz zastanawiam, czemu ja ża- żadnego fall damage'a nie dostałem. Bo tak na oko to to było w cholerę w- wysoko wtedy. Dziwne. Te ryczenia. Zasrane. Dobra, co będzie w prezenciku? Ile to kosztuje, no? dwadzieścia pięć, nawet git. No. trzysta dwadzieścia. W miarę dużo. Nie powiem, że nie. Dobra, to teraz ostatni dzień nam został, nie? W takim razie moglibyśmy się teraz udać na... Na, dobra. Jednak nie, bo Adamans jest Eclipse. To w takim razie na offense. O. Dobra.
Właśnie, chciałbym coś jeszcze sprawdzić. Mm. Telewi- telewizja. Telewizor można <laughs> kupić. Oj, ten cruiser tutaj jest. To jest chyba ten cały wóz na ten magnes, nie? Co, co mi widz napisał. Ale ile on kosztuje? trzysta siedemdziesiąt. W przyszłości jest jako kupię, no. W przyszłości. Boombox tu... Hmm. Dobra, to w takim razie teraz tak. Moons. Dobra, to w takim razie lecimy, widzowie. Jezu, naprawdę? Dobra, i teraz musimy się sprint naładować. O, teraz. No. Dobra. Polecę go. Uuu, ty zapo... Wiada się zajebiście, ale tam jest turet. Oj, mi się to nie podoba, że tam jest turet. Oj, ewidentnie nie. Um, da się go jakoś ominąć?
Dobra, ja bym na razie tam się nie udawał w tamto miejsce. Ja nie chcę zginąć w tak krótkim czasie. Tu będzie... No aha, wiedziałem. Apparatus, czyli że mamy kolejnego apparatusa, dobra. Zajebiście w sumie, no. Idealnie na wprost od entrance'a, nie? Od wejścia. Czy tam wyjście. Kolejny control pad. No. We. Weź ty mi go. Czemu ja się zaklinował? O, dobra. Okej. Tutaj gdzieś mina była, nie? No. Mina, mina, mina. Kuźwa tamper. Shit. Dobra, jestem. Łow. Dobra, ja bym z tym na razie poszedł. Ale akurat teraz tamper, naprawdę. Tu ja tak tuptam? Jezu Chryste. Hmm. Dobra, i teraz tak. Czy ja mogę to jakoś tak zrobić, że... Oj, czy to się nie... Dobra. Ja to już wolę wszystko do statku po prostu zanieść. Ej, dobra. To po prostu sobie tutaj zrzucę te itemki tutaj tak. Bo mi się, szczerze mówiąc, nie chce wchodzić tak ileś tam razy po tej drabinie zastranej. Naprawdę. Naprawdę. Dobra, jest czwarta. To w miarę git mi w sumie idzie jak na początek sam. Naprawdę. Myślałem, że mi gorzej pójdzie. W takim razie już mogę siebie nazywać takim...
Dobra, wiecie, wiecie co? Ile ja mam tego? pięćdziesiąt dwa. Dobra, to ja pójdę po prostu po Apparatusa jeszcze. No. Ja chyba nie zdążę. Skoro tam jest Thumper jeszcze. Faktycznie mogę nie zdążyć, ty, bo jak on mnie zauważy, to no cóż mam powiedzieć, nie? Wtedy jestem w dupie. A autentycznie w dupie. Dobra, teraz tak szybko. Łe? Co to, przepraszam, było? <clears throat> I czemu to mi się ide idealnie, kurde, ten na, na wejściu zrespawniło? Jaka jest kuźwa szansa na to? Jaka? I... Fuck this shit. Zero days left. Zajebiście. Fuck. No dobra.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have zero days left to meet the profit quota.
Ej.
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
No to tak jak zawsze, I guess. Nie.
No to już chyba nic z tego nie wyjdzie. Mam tylko... Jak dwadzieścia? Jak total dwadzieścia? To gdzie tu... Gdzie tu masz cholera jasna jeszcze ten? Gdzie tu cholera jeszcze masz cztery? Łe! Dobra, to widzowie, wyszło tak jak zawsze, ja się w tym momencie z wami żegnam. Ech, zostawcie oczywiście subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, które w przyszłości oczywiście wstawię, i zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten odcinek się wam spodobał. No i cóż, cześć!